Czy zastanawialiście się kiedyś Państwo, jak cienka jest granica między całkowitą rozpaczą a cudem, który odmienia los? Czasem wydaje się nam, że stoimy nad przepaścią, że noc, która nas otacza, nigdy się nie skończy, a jedyne, co nam pozostało, to cichy płacz w pustych czterech ścianach. Historia, którą dzisiaj Państwu opowiem, jest dowodem na to, że opatrzność ma swoje tajemnicze ścieżki, a pomocna dłoń może nadejść z najmniej spodziewanej strony. Czasem nawet przez pomyłkę, przez jeden drżącą ręką wysłany sygnał SOS. To opowieść o matce Indie, której miłość do dzieci była silniejsza niż upodlenie, i o milionerze Harrisonie, który mając wszystko nie miał tak naprawdę nic. Ale przede wszystkim jest to historia o zdradzie najokrutniejszej z możliwych. Zdradzie człowieka, któremu ślubowało się miłość i wierność, a który okazał się wilkiem w owczej skórze. Usiądźcie więc wygodnie, zapaszcie gorącą herbatę i posłuchajcie, jak przewrotny, a zarazem sprawiedliwy potrafi być los. Była 3:00 nad ranem, ta godzina, którą mistycy nazywają godziną wilka, kiedy demony przeszłości i lęki o przyszłość atakują z największą siłą. Indie opadła na swoją wysłużoną, kupioną z drugiej ręki kanapę, czując, jak każdy mięsień jej ciała pulsuje tępym bólem. Miała za sobą 18-godzinną zmianę. 18 godzin szorowania cudzych podłóg, polerowania marmurów, do których nigdy nie będzie jej dane przywyknąć, i wdychania oparów detergentów, które dusiły w gardle. W małym jednopokojowym mieszkaniu panowała cisza przerywana jedynie miarowym oddechem bliźniąt Emy i Ethana, śpiących na jednym wąskim łóżku. Indie patrzyła na ich niewinne twarze, na małe rączki zaciśnięte w piąstki i czuła, jak serce jej pęka. Emma, słodka kruszynka, od kilku dni walczyła z przeziębieniem, jej czoło wciąż było lekko rozpalone, a Indie? Indie nie miała nawet pieniędzy na syrop, który przepisał lekarz. W lodówce, która buczała cicho w kącie kuchni, nie było nic prócz światła zwiędłego jabłka i resztki przeterminowanego mleka. To był obraz nędzy, który uderzył ją z siłą fizycznego ciosu. Jak do tego doszło? Jak to możliwe, że ona, kobieta pracowita, uczciwa matka dwójki dzieci, znalazła się na takim dnie? Jeszcze pół roku temu jej życie wydawało się stabilne, a przynajmniej taką miała nadzieję. Miała męża Damona, człowieka, któremu ufała bezgranicznie, któremu powierzyła swój los i los swoich dzieci. Ale Damon odszedł, spakował swoje markowe ubrania, swoje drogie buty i wyszedł, rzucając na odchodne słowa, które do dziś dźwięczały jej w uszach jak klątwa. Muszę znaleźć przestrzeń dla siebie, to nie jest życie, jakiego chciałem. Poradzisz sobie, Indie.
Zawsze sobie radzisz. Zostawił ją z dwuletnimi bliźniakami, stosem rachunków, o których istnieniu nie miała pojęcia, i pustym kontem. Zabrał wszystko. Oszczędności, samochód, a nawet pieniądze odłożone na jedzenie. Okazało się, że małżeńska przysięga na dobre i na złe dla niektórych mężczyzn jest tylko pustym frazesem, niewartym funta kłaków, gdy na horyzoncie pojawiają się trudności. Została sama w mieście, które nagle stało się wrogie i obce, zmuszona wybierać między opłaceniem prądu a kupnem chleba. Tej nocy, patrząc na pustą lodówkę i wiedząc, że za kilka godzin dzieci obudzą się głodne Indie, poczuła, że dotarła do ściany. Duma, którą tak pielęgnowała, pękła. Wyciągnęła swój stary telefon z pękniętym ekranem i drżącymi palcami zaczęła szukać ratunku. Do kogo zadzwonić o 3:00 rano? Siostra Rachel już w zeszłym miesiącu dała jej do zrozumienia, że ma dość pożyczania pieniędzy, których Indie nie miała jak oddać. Matka żyła na skromnej emeryturze na drugim końcu kraju. Przyjaciele z czasów, gdy wiodło im się lepiej, rozpłynęli się we mgle, jakby ich życie było zbyt sterylne, by brudzić się problemami samotnej matki. Została jej tylko Rachel. Indie, przełykając łzy upokorzenia, wystukała wiadomość Rachel. Wiem, że jest późno i masz dość pomagania, ale bliźniaki nie jadły od wczoraj. Mam $18 do przyszłego piątku. Błagam, pożycz mi $40 na jedzenie. Oddam, jak tylko dostanę wypłatę. Jestem zdesperowana. Wcisnęła wyślij i zamknęła oczy, modląc się o cud. Odpowiedź przyszła szybciej, niż się spodziewała, a jej treść sprawiła, że Indie zamarła. Indie, nie miałem pojęcia, że jest u ciebie tak ciężko. Oczywiście, że pomogę. Co więcej, myślę, że musimy porozmawiać o długoterminowym rozwiązaniu. Czy możesz przyjść do mojego biura jutro o 9:00 rano? I proszę, nigdy nie wahaj się prosić o pomoc. Po to tu jesteśmy. Indie czytała te słowa, raz drugi, trzeci. To nie był styl Rachel. Jej siostra nigdy nie była tak ciepła, tak rzeczowa. Nigdy nie zapraszała jej do żadnego biura. Wtedy spojrzała na numer odbiorcy i krew odpłynęła jej z twarzy. Zamiast do siostry wysłała wiadomość do Harrisona Blake'a, do swojego pracodawcy, do milionera, którego rezydencję sprzątała 2 razy w tygodniu, szorując jego marmurowe posadzki na kolanach. Człowieka, który widział w niej tylko cichy cień przemykający z odkurzaczem. Panika, która ją ogarnęła, była paraliżująca. Właśnie przyznała się swojemu bogatemu szefowi, że jest bankrutem, że żebrze o pieniądze na jedzenie.
W świecie bogaczy tacy ludzie są problemem, są niegodni zaufania. Na pewno ją zwolni. Kto chce wpuszczać do domu kogoś tak niestabilnego? Szybko odpisała, przepraszając, tłumacząc, że to pomyłka, błagając o zignorowanie wiadomości. Ale Harrison Blake był inny, niż sądziła. Odpisał natychmiast Indie: nie przepraszaj. Oferta jest aktualna. 9 rano. Rozwiążemy to razem. To zdanie, rozwiążemy to razem, uderzyło w nią z niesamowitą mocą. Od miesięcy słyszała tylko, że musi sobie radzić sama, że jest ciężarem. A teraz obcy człowiek milioner z innego świata oferował jej partnerstwo w rozwiązaniu problemów. Tej nocy już nie zasnęła, siedząc przy oknie i patrząc, jak miasto budzi się do życia, zastanawiając się, co przyniesie poranek. Następnego dnia, wydawszy ostatnie grosze na opiekę dla dzieci Indie, stanęła przed szklanym wieżowcem w centrum miasta. Czuła się mała i nieznacząca w swojej znoszonej sukience z lumpeksu, wchodząc do świata wielkiego biznesu. Ale biuro Harrisona Blake'a nie było zimną fortecą. Było ciepłe, pełne rodzinnych zdjęć, a sam Harrison przywitał ją nie jak służącą, ale jak gościa. W jego oczach nie było pogardy, której się spodziewała, lecz troska. Prawdziwa ludzka troska. Kiedy usiedli, a Indie próbowała jeszcze raz przeprosić za niefortunny SMS, Harrison przerwał jej gestem dłoni. Indie, nie zaprosiłem cię tutaj, żeby cię zwolnić. Zaprosiłem cię, bo powinienem był zaoferować pomoc miesiące temu. A potem zadał pytanie, które zmieniło wszystko. Co wiesz o historii zatrudnienia swojego męża? To, co usłyszała w ciągu następnych minut, zburzyło resztki jej świata, ale jednocześnie zaczęło układać elementy układanki, której nie potrafiła zrozumieć. Okazało się, że Damon nie był bezrobotnym pechowym sprzedawcą, za jakiego się podawał. Pracował dla Harrisona. Był asystentem menedżera, zarabiał dobrze, miał premię. Te wszystkie nadgodziny, te wyjazdy służbowe, te narzekania na brak pieniędzy, to wszystko było kłamstwem. Harrison pokazał jej dokumenty. Damon nie został zwolniony rok temu. Pracował do samego końca, do 3 tygodni przed porzuceniem rodziny. Co więcej, został zwolniony dyscyplinarnie za kradzieże nieobecności i zaniedbania. Indie słuchała tego, czując, jak ziemia usuwa się jej spod nóg. Mężczyzna, z którym dzieliła łóżko, okłamywał ją każdego dnia, patrząc jej prosto w oczy. Ale Harrison nie skończył. Jego głos stał się poważny, wręcz grobowy. Indie, czy w ostatnich miesiącach podpisywałaś jakieś dokumenty? Może coś związanego z bankiem, z domem? Pamięć Indie powędrowała do mglistych dni po narodzinach bliźniaków, do nieprzespanych nocy, kiedy Damon podsuwał jej jakieś papiery, mówiąc o formalnościach, o lepszym oprocentowaniu, o zabezpieczeniu dzieci. Podpisywała wszystko. Była zmęczona, ufała mu. Był jej mężem. Podpisywałam, wyszeptała. Harrison westchnął ciężko.
Obawiam się, że Damon planował to od dawna. Musimy natychmiast sprawdzić twoje konta i hipotekę. W jego głosie brzmiała determinacja kogoś, kto widział już takie zło i wie, jak z nim walczyć. Wizyta w banku była jak zejście do piekła. Pani Patterson, urzędniczka, która znała ich od lat, patrzyła na Indię z litością, której nie da się ukryć. Przykro mi, pani Morrison. Konto oszczędnościowe zostało zamknięte 8 tygodni temu. Konto bieżące 6 tygodni temu. Karty kredytowe są wykorzystane do limitu. Cyfry na ekranie tańczyły przed oczami Indie. Zero. Wszędzie zero. A długi ponad 30 tysięcy dolarów. Ale ja nie dawałam mu pełnomocnictwa, krzyknęła szeptem. Wtedy pani Patterson pokazała jej dokument. Ten sam, który podpisała w szpitalu, myśląc, że to ubezpieczenie dla bliźniaków. Damon metodycznie z zimną krwią ograbił własną rodzinę, wykorzystując moment największej słabości żony. Połóg i zmęczenie opieką nad niemowlętami. To jednak nie był koniec hiobowych wieści. A co z domem? Zapytał Harrison, a jego pytanie zawisło w powietrzu jak topór. Okazało się, że dom, ich azyl, miejsce, gdzie miały dorastać dzieci, został refinansowany, a Damon pobrał z niego 45 tysięcy dolarów kapitału. Kiedy pojechali do mieszkania Indie, by sprawdzić akt własności, prawda okazała się jeszcze bardziej przerażająca. Wśród sterty papierów znaleźli akt notarialny, na mocy którego Indie zrzekła się praw do domu na rzecz męża. Kolejny podstęp. Kolejny podpis złożony w nieświadomości. Harrison zadzwonił do swojego prawnika i po chwili przekazał Indii wiadomość, która ostatecznie pogrzebała jej dawne życie. Dom został sprzedany 4 tygodnie temu. Indii prawnie jesteś bezdomna. Siedziała na swojej starej kanapie w mieszkaniu, które już do niej nie należało, i płakała. Nie były to jednak łzy rozpaczy, ale łzy wściekłości i bólu zranionego zwierzęcia. Damon nie tylko odszedł. On systematycznie niszczył ich życie, planując ucieczkę z precyzją psychopaty. Sprzedał dach nad głową własnych dzieci, by mieć pieniądze na... No właśnie, na co Harrison, widząc jej stan, opowiedział jej swoją historię. O żonie, która zmarła na raka, o córce, która go odrzuciła, obwiniając go o śmierć matki. Pomagam ci, Indie, bo widzę w tobie to samo zagubienie, ale i tę samą siłę. I bo nienawidzę, gdy ktoś niszczy rodzinę dla pieniędzy. Damon kradł też u mnie. Zdefraudował 75 tysięcy dolarów z kont moich klientów. Okazało się, że ich losy splotły się nie tylko przez SMS, ale przez wspólnego wroga. Chciwość i bezduszność człowieka, któremu oboje zaufali. Harrison zaproponował jej pracę. Prawdziwą jako zarządczyni jego nieruchomości i dach nad głową w domku gościnnym na jego posesji.
Indie, mając w perspektywie ulicę, przyjęła pomoc. Przez kolejne 2 tygodnie powoli odzyskiwała równowagę. Dzieci bawiły się w ogrodzie, ona uczyła się nowych obowiązków. Zaczynała wierzyć, że najgorsze ma za sobą. Że Damon zniknął na zawsze. Jakże się myliła. Zło rzadko odpuszcza tak łatwo, zwłaszcza gdy kończą mu się pieniądze. Pewnego popołudnia, gdy Harrison był w podróży służbowej pod bramą posiadłości, pojawił się on. Damon. W nowym garniturze, opalony, pewny siebie. Ale jego oczy były zimne. Przyszedłem zobaczyć się z dziećmi, oznajmił butnie, próbując wejść do środka. Indie zagrodziła mu drogę. W tej drobnej kobiecie obudziła się lwica. Z dziećmi, które okradłeś, którym sprzedałeś dom nad głową. Damon nawet nie mrugnął. Zaczął swoją grę. Szantaż. Ohydny, wyrachowany szantaż. Wiem, że żyjesz z milionerem. Wiem, że on zapłaci każdą cenę za twój spokój. Chcę 200 000 dolarów. W zamian zrzeknę się praw rodzicielskich. Jeśli nie zapłacicie, będę walczył o pełną opiekę. A w sądzie wyciągnę brudy, że mieszkasz u kochanka, że jesteś niestabilna. Indie słuchała tego z niedowierzaniem. Ojciec jej dzieci chciał je sprzedać. Traktował Emmę i Ethana jak towar, jak kartę przetargową w negocjacjach biznesowych. Dała mu 48 godzin, a gdy odjechał, poczuła, że musi działać. Tym razem nie była jednak sama. Kiedy Harrison wrócił i usłyszał o wizycie Damona, jego twarz stężała w gniewie. Ale był to gniew kontrolowany, zimny gniew człowieka, który ma plan. Damy mu to, czego chce, powiedział. Ale na naszych warunkach. Okazało się, że prawnicy Harrisona nie próżnowali. Wiedzieli, gdzie Damon był przez te miesiące. Na Kajmanach, przepuszczając ukradzione pieniądze na hazard. Miał gigantyczne długi. Dlatego wrócił. Nie z tęsknoty, a z desperacji. Harrison postanowił zastawić pułapkę. Zaprosili Damona do biura na podpisanie ugody. Miał dostać swoje 200 tysięcy. Spotkanie w biurze było teatrem jednego aktora. Damon, przekonany o swoim geniuszu, siedział rozparty w fotelu, nie wiedząc, że w krawacie Harrisona ukryty jest mikrofon, a za drzwiami czekają policjanci. Harrison mistrzowsko prowadził rozmowę. Więc zrzekasz się dzieci dla pieniędzy. Naprawdę nic do nich nie czujesz. Damon w swojej arogancji zaczął mówić prawdę. Nigdy nie chciałem dzieci. Zniszczyły mi życie. To tylko koszty. Indie sobie poradzi, albo odda je do adopcji, co za różnica.
Każde jego słowo, każde zdanie o kradzieżach, o hazardzie, o nienawiści do rodziny nagrywało się na taśmę. To był jego koniec. Kiedy Harrison dał sygnał, a do pokoju weszła policja, Damon zbladł. Zrozumiał, że jego chciwość stała się jego zgubą. Widok skutego męża wyprowadzanego przez funkcjonariuszy nie przyniósł Indie radości, ale przyniósł ulgę. To był koniec strachu. Koniec manipulacji. Damon trafił tam, gdzie jego miejsce, za kratki oskarżony o defraudację oszustwa i porzucenie rodziny. Ale ta historia ma jeszcze jeden jaśniejszy wątek. W całym tym dramacie Harrison i Indie odnaleźli siebie. Dwie poranione dusze, które zrozumiały, że razem mogą stworzyć coś pięknego. Harrison, zainspirowany walką Indie o dzieci, odważył się naprawić relację ze swoją córką Madison. Napisał do niej kolejny list, a ona, widząc zmianę w ojcu, wróciła do domu. 6 miesięcy później ogród Harrisona wypełnił się śmiechem i zapachem kwiatów. Odbył się ślub. Skromny, ale pełen miłości. Harrison adoptował bliźniaki, dając im nazwisko i dom, którego nikt im już nie odbierze. A Indie, patrząc na swoją nową rodzinę, zrozumiała, że ten desperacki SMS wysłany w środku nocy nie był pomyłką. Był krzykiem duszy, na który odpowiedział los. Czasem, drodzy Państwo, trzeba sięgnąć dna, by móc się od niego odbić ku gwiazdom. I czasem trzeba zaufać obcemu, by odzyskać wiarę w człowieka. Niech ta historia będzie dla Was przestrogą, by pilnować swoich spraw i nie ufać ślepo nawet najbliższym, gdy w grę wchodzą dokumenty, ale też niech będzie nadzieją, że po każdej, nawet najczarniejszej nocy wschodzi słońce. I pamiętajcie, dobro wraca, a zło prędzej czy później samo wpada we własne sidła. A wy? Czy znacie podobne historie ze swojego otoczenia? Czy spotkaliście się z taką niesprawiedliwością? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, bo każda historia jest ważna i każda niesie naukę.